Dzień dobry Państwu. Po jednej z ostatnich recenzji, które Państwu zaprezentowałem, recenzji książki Ukochane dziecko, jedna z moich koleżanek zasugerowała mi, abym może opowiedział o jakiejś lżejszej książce, takiej, przy której łatwiej by się odpoczywało. No cóż, rzeczywiście po przeczytaniu Ukochanego dziecka można poczuć się, jakbyśmy otrzymali cios obuchem w głowę. No więc bardzo proszę, zmieniamy klimaty i tym razem opowiem Państwu o absolutnie niezwykłej książce, mianowicie Gdzie śpiewają raki, autorstwa Delii Owens. Sama konstrukcja opowieści jest prosta. Są dwa wątki, jeden rozpoczynający się w bardziej odległej przeszłości, drugi rozgrywający się w nieco mniej odległej przeszłości. Jest więc sprawą zupełnie oczywistą, że kiedyś oba te wątki się zejdą, bo przecież nic nie dzieje się przypadkiem. Ale to nie w konstrukcji tkwi niezwykły urok tej książki. Owszem, ważne jest to, że rzecz dzieje się z grubsza, biorąc w latach sześćdziesiątych, więc na amerykańskiej głębokiej prowincji uprzedzenia rasowe i kulturowe mają się wciąż doskonale. To, co urzeka, to oczywiście sposób narracji, treść historii, no i główna bohaterka Kaya Clark. Delia Owens tak prowadzi swoją opowieść, że wydaje nam się, jakbyśmy byli w trakcie letniej popołudniowej drzemki, w trakcie urlopu spędzanego wyjątkowo uroczej okolicy. Wszystko miękkie, pastelowe, takie kojące, opowiadane tak spokojnie i tak bez pośpiechu, ale hola, hola, nie dajmy się zwieść tak pięknie wyczarowanym klimatom. Wsłuchajmy się dokładnie w treść opowieści, o czymże to autorka nam opowiada. Z jednej strony na mokradłach zostaje odnaleziony martwy młody człowiek. Żadnych śladów, absolutnie. Nie trudno się domyślić, że wzbudza to pewne podejrzenia policji. Z drugiej strony opowieść o dziewczynce, która w wieku kilku lat na skutek splotu tragicznych okoliczności zostaje zupełnie sama w rozpadającym się domu, na odludziu, na bagnach. Dowiadujemy się nagle, jak silne są w ludziach różne uprzedzenia, nie tylko te rasowe, ale w ogóle w stosunku do innych. Takimi innymi są również ludzie z bagien. To ten gorszy sort. W zasadzie to nie zupełnie ludzie, to brakujące ogniwo w ewolucji.
Po śmierci rodziców Kai ktoś tam ze stosownego urzędu niby próbuje dziewczynie pomóc. Jednak ta pomoc wygląda żałośnie. Kaja nawet daje się namówić na pójście do szkoły, wytrzymuje tam jednak tylko jeden dzień. Jest zbyt inna, aby być zaakceptowaną przez pozostałych uczniów. Po tym pierwszym i ostatnim dniu w szkole dziewczynka postanawia, że jej noga nigdy więcej tam nie postanie. I oto okazuje się, że Kaja doskonale radzi sobie samodzielnie na bagnach. W wieku kilku lat udaje jej się nawet coś tam zarobić, by jakoś przeżyć. Skutecznie unika urzędników próbujących jej pomóc. Owszem, uzyskuje skromną pomoc, ale ze strony innych wykluczonych, jak ona. Czarnoskóry handlarz, właściciel małego sklepiku, a przede wszystkim człowiek skupujący owoce morza od miejscowych poławiaczy tych przysmaków oraz jego żona są tymi pierwszymi i najważniejszymi. Im też się niespecjalnie dobrze powodzi, spotykają się z różnymi szykanami z powodu koloru skóry, a jednak to oni najbardziej pomagają sierocie z bagien. I tu zaczyna się piękna opowieść o ludziach, którzy w tak nieprzyjaznym otoczeniu potrafią okazać wielkie serce. Pojawia się jeszcze jedna postać, chłopiec o kilka lat starszy od Kai, syn miejscowego rybaka, samotnie przemierzający bagna. Kaję nie jest łatwo spotkać, a jeszcze trudniej z nią porozmawiać, a jednak temu chłopcu się to udaje i dzieje się to w przeuroczy sposób, ale to trzeba po prostu przeczytać. Oboje pasjonują się przyrodą, pasjonują się bagnami, znają te środowisko i jego mieszkańców doskonale. Chłopak zaczyna Kaję uczyć czytać. Nasi bohaterowie dorastają. Ho, ho, hormony zaczynają dawać znać o sobie. I znowu trzeba oddać cześć autorce, że pisze o tym wyjątkowo subtelnie. Owszem, pojawiają się komplikacje. Przyjaciel Kai wyjeżdża na studia, chce zostać przyrodnikiem i zająć się badaniami bagien. Pojawiają się nieporozumienia. Wtedy zaczyna Kają interesować się inny młodzieniec. Dziewczyna znowu się zakochuje, sprawy się komplikują. Aż trudno uwierzyć, że w tak trudnych warunkach Kaja prowadzi tak pogodne życie. Jest niesamowicie inteligentna, zaradna i kreatywna. W pewnym momencie zaczyna wydawać książki o bagnach. Nie zmienia swojego stylu życia, ale jednak jest jej już trochę łatwiej. Tyle, że pozostają sprawy do załatwienia. I to bardzo trudne sprawy. Czy Kaja sobie z tym poradzi?
Ciężkie wyzwanie. Aby dowiedzieć się i przekonać, czy faktycznie sobie poradziła, trzeba przeczytać książkę do końca. Na szczęście nie sprawiło mi to najmniejszej przykrości, wręcz przeciwnie. Gdzie śpiewają raki to książka wyjątkowo relaksująca, pogodna i zaskakująca swym zakończeniem. Zdecydowanie polecam. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem.